Uszyłem jej dreski, nauczyłem je bawina, jak się jaki dom zapina. Domku, domku, porusz się, na kurzych nóżkach pod spodem. Do lasu tyłem odwróć się, a do mnie stań przodem.
Hokus pokus, hokus pokus, żebyś zdechł z jednego boku!
Sam zawinił jegomości, że się na mnie kotek złości. Mój kotku, mój milutki, a może ci uszyć butki?
Co zażądasz, to się stanie, tylko szyj mi buty, szewcze złoty, takie jakie zawsze noszą w bajkach koty.
Do królewny z taśmy drogi, to ci buty uszyć mogę, siedmiomilowe.
Jeśli babie Jadze uszyjesz buty siedmiomilowe, to ci od razu wszystko o królewnie opowie.
Uszyję najwierniej w świecie, tylko sprowadź, że ją przecie.
No to obróć się na pięcie i powtórz ze mną zaklęcie.
Domku, domku, porusz się,
na kurzych nóżkach pod spodem.
Do lasu tyłem odwróć się, a do mnie stań przodem.
Co mi tam Co znowu zachęta? Miau, nie sieje już tak niezłości. Mamy tu miłego gościa. Jest tu szewczyk na szewczyki, co szyje siedmiomilowe buciki.
Szyj mi, szewcze.
But, by mi kumy.
Buty Szewcze miły, by mi kumy z Łysej Góry zazdrościły. Szyj buty siedmiomilowe. Niech te jędze z Łysej Góry stracą głowę.
Powiedz teraz, babo Jago, gdzie mieszka królewna?
Za lasami, za górami, gdzie rzeka głęboka, rączki załamuje, oczka wypłakuje, w niewoli u smoka.
Pójdę ratować niebogę, zabiję tę bestię srogą.
Jeśli taka twa odwaga, pomoże ci Baba Jaga. Smok ci będzie czynił czary, zamknie dziewczę do pieczary. Odemknąć ją trzeba zaklęciem. Karabara, karabara, niech odemknie się pieczara. Dam ci jeszcze woja, siwka, tu Konia złotogrzywka.
Dolo, moja dolo, dolo nieszczęśliwa, oczy wypłakała, niewoli smoka, płacz ledwo żywa. Dolo, moja dolo, dolo nieszczęśliwa, dlaczego, dlaczego ratować niewoli nikt nie przybywa?
Nikt nie przybywa i nikt nie przybędzie, bo ja smok straszny i groźny panuję tu wszędzie.
Pójdź no tutaj, panie smoku, mój miecz wsadzę ci do boku. Przyszedłem cię zabić właśnie.
Au! Au!
Aj, jaki on groźny srogi, lepiej zapas zbierać nogi.
Przyjdź no tutaj, morski smoku, bo mi wsadzę ci do boku, przyszedłem cię zabić właśnie.
Au! Au!
Och, jaki on groźny, srogi, lepiej zbierać zapas nogi.
Ha, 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 ha! No widziałaś tych rycerzy? Zbroje ze stali mieli, jakżem na nich groźnie ryknął, zaraz zapas nogi wzięli.
Ach, to pana ojca rycerze!
Patrz, to znowu jakiś śmiałek pędzi, marmolada z niego będzie, jak ogonem lekko ruszę, sto kawałków cię rozkruszę. Chodź, królewno, do pieczary, hokus pokus, czary kary, schowaj się prędko, królewno, walka będzie tu na pewno. Nie umocnij dziewczęcia, kto nie zna zaklęcia. Pójdź, szewczyku, w me pazury, to obedrę cię ze skóry, jak ogonem lekko ruszę, sto kawałków cię rozkruszę.
Dalej, dalej!
Au, au!
Dalej, dalej, moje szydło! Przebijemy to straszydło!
Au!
Królewno! Królewno! Jesteś wolna! Królewno! Smok leży martwy jak drewno!
Jakże ja się stąd wydostanę?
Zaraz, zaraz! Znam zaklęcie! Nie pamiętam ani co. To dopiero ze mnie głos. Enta, penta, kręta, pęta. A może ktoś z was pamięta?
Kara, kara, niech odemknie się pieczara.
Wypadł od siebie czary! Królewno, byłaś w pieczary!
Mój szewczyku, mój kochany, będziesz teraz pan nad pany. Dostaniesz pałac, koronę i mnie królewnę za żonę.
A na co mi pałac? Na co mi korona? Chyba się, królewno, trochę pomylona. Wszystko by mi chyba, wetrze mi obrzydło.
Powoli. Poważnie.
Wolę ja ci moją, drać twoje poczciwe szydło.
Czemu nie chcesz siąść na tronie, z berłem złotym i w koronie?
Bo przede mną świat otwarty, więcej niż korona warty.
Pójdę.
Pójdę z tobą na kraj świata, ale jak pozwoli tata.
Witajcie, moi mili, cóżcie beze mnie robili?
Witaj nam, królewno miła, coś tam bez smoka, smoka robiła.
Och, straszne poniosłam męki, lecz smok zginął z szewca ręki.
Weź, szewczyku, moje berło, weź moją koronę, ale jakże ja ci mogę dać córkę za żonę?
Krok to wcale nie jest łatwy, a to z takiego powodu, żeś ty zwykły szewc od draszczyk, ona z królewskiego rodu.
Tylko nagrywać, siadaj.
Siedź sobie królu właściwo na tronie, my pójdziemy do Złotogłosa, tam gdzie słońce płonie, bo przed nami świat otwarty, więcej niż korona warty.
O, to jeszcze nie wiadomo, czy zechce być twoją żoną.
Nie chcę ja być królową, wolę ja być szewcową. Pójdziemy sobie w świat szeroki i będziemy buty celować.
Masz, babo, placek, zamiast tronu woli pracę. Jeśli taka wasza wola, niech wam będzie dobra dola. Wyprawię wam weselisko, jakich w świecie było mało, jakich oko nie widziało, jakich ucho nie słyszało.
I król Gwoździk wyprawił im weselisko, jakich w świecie było mało, jakich oko nie widziało, jakich ucho nie słyszało. Trzy, cztery.